Jak nauczyć się wdzięczności w codziennym życiu? Wdzięczność to postawa serca, która pozwala dostrzegać dobro w każdej sytuacji. Często jednak, w codziennym pośpiechu, zapominamy zauważać błogosławieństwa, które nas otaczają. Biblia wielokrotnie zachęca nas do wdzięczności, jako klucza do życia pełnego radości i pokoju. Paweł w liście do Tesaloniczan napisał: w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 5, werset 18. Te słowa przypominają, że wdzięczność jest możliwa nie tylko wtedy, gdy wszystko układa się pomyślnie, ale także w trudnych momentach, gdy uczymy się dostrzegać Bożą obecność. Jezus, karmiąc tłumy, zawsze zaczynał od dziękczynienia. W Ewangelii według Jana czytamy: Jezus wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Ewangelia według Jana, rozdział 6, werset 11. Jego przykład pokazuje, że nawet niewielkie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, mogą stać się źródłem obfitości. Psychologia potwierdza, że praktykowanie wdzięczności zwiększa poziom szczęścia, zmniejsza stres i poprawia relacje z innymi. Regularne zauważanie dobrych rzeczy w życiu wpływa pozytywnie na nasze samopoczucie i sposób patrzenia na świat. Jak nauczyć się wdzięczności w codziennym życiu? Po pierwsze, codziennie dziękuj Bogu za drobne błogosławieństwa. W psalmach czytamy: dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Księga Psalmów, Psalm 118, werset 1. Nawet proste rzeczy, takie jak promienie słońca czy uśmiech bliskiej osoby, są okazją do wdzięczności. Po drugie, prowadź dziennik wdzięczności. Zapisuj codziennie 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To praktyczne narzędzie pomoże Ci zauważać Boże działanie w codziennym życiu. Po trzecie, wyrażaj wdzięczność innym. W liście do Kolosan Paweł zachęca: niech pokój Chrystusowy króluje w waszych sercach, bądźcie wdzięczni. List do Kolosan, rozdział 3, werset 15. Dziękowanie innym za ich wsparcie czy obecność pogłębia nasze relacje i buduje wspólnotę. Po czwarte, ucz się wdzięczności w trudnościach. W liście do Rzymian Paweł pisze: wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. List do Rzymian, rozdział 8, werset 28.
Nawet trudne doświadczenia mogą prowadzić do dobra i wzrostu duchowego. Po piąte, zaczynaj i kończ dzień dziękczynieniem. W psalmach napisano: rankiem napełnij nas swoją łaską, abyśmy mogli się radować i cieszyć przez wszystkie dni nasze. Księga Psalmów. Psalm 90, werset 14. Modlitwa dziękczynna rano i wieczorem pozwala ustawić serce na właściwej ścieżce. Wdzięczność to nie tylko uczucie, ale także wybór, który podejmujemy każdego dnia. Jak mówi psalmista: błogosław, duszo moja, Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Księga Psalmów, Psalm 103, werset 2. Kiedy uczymy się dostrzegać Boże błogosławieństwa w codziennym życiu, nasze serca stają się pełne radości, pokoju i nadziei. Pokój i radość niech będą z Tobą.